Dzisiaj robimy tier listę z TikToka, którego polska TikTokerka wrzuciła do siebie na kanał i zapytała się ludzi o to, jakie dziwne rzeczy jedzą. I jako pierwsza rozpoczęła dyskusję, ponieważ <laughs> pokazała na TikToku, że je drożdże. I nie ukrywam, zafascynowało mnie to lekko. <laughs> Tak czy siak, mam tutaj drożdże, jak i mam tutaj zakupy z komentarzy. Ulubione, nietypowe jedzenia ze wszystkich komentarzy. I to są, kochani, no, nie zachęcam do próbowania, przetestuję najpierw ja, zrobię tier listę, a następnego dnia dam znać na Insta Stories, <laughs> czy zdrowe, czy niezdrowe. Dobra, przechodzimy do tier listy. Miska na żygi. Coś do wziąć miskę do wypluwania. Dobra. Otwieram owoce. Pierwszą z rzeczy dziwnego jedzenia z TikToka to są przysmaki ludzi. Mamy mrożone owoce, zanim się rozmrożą. No to dobra. Zaczynamy jakoś prosto od borówki. Luna. Dobre. Dobre. Ej, nie, actually dobre. No dobra, wezmę malinę teraz. Malina. Dobre. Nie, szczerze dobre. Szczerze bardzo dobre, smaczne. Truskawka trochę za zimna. <laughs> Truskawka boli w zęby. No, takie zdrowe, wiesz, nie taki przysmak, żebym jadła cały czas. Nie, to tak, jak masz okres i masz ochotę na coś takiego do jedzenia i patrzysz, że nie ma żadnych słodyczy, no dobra, to zjesz owoce mrożone, nie? Tego typu. Ale są zdrowe, są zimne na lato i chyba nie są tuczące, nie? Bo to nadal owoce, to według mnie to jest A. Według mnie to jest A. Zaczniemy od pieczarek, ponieważ kiedyś miałam chłopaka. Kroiliśmy pieczarki na pizzę i jak zostało parę pieczarek, że już się nie zmieściła na pizzę, to sobie wzięłam pizzę i ona miała takie: co ty robiłaś? Czekaj, można jeść pieczarki? Wtedy myślałam, że jest głupi po prostu. Wtedy mnie tak, wiesz, trochę różowe okulary ze mnie zeszły i pomyślałam, że jest po prostu nie do końca ogarnięty. Ale okazuje się, że to, że w moim domu je się normalnie pieczarki surowe, to nie oznacza, że inni je jedzą. No, ja już wiem, jak smakują i ja je bardzo lubię, ale to, kochani, test dla was. Pieczarki surowe można jeść, ja często kładę w plastrach na kanapkę, na pasztet sojowy pieczarkowy, po prostu na kanapkę. Także ja bardzo lubię. Są dobre. Polecam bardzo pieczarki z solą. Można sobie wziąć tą, tak sobie pyk. Pyszne! Pyszne! Pieczarki, a S tier. Naprawdę, mogę jeść surowe na kanapce solo i to od kiedy pamiętam. <laughs> Nie mogę na to patrzeć. S tier! Kocham surowe. Niech każdy spróbuje z was. Kalafior. Nie wiem, jakbym kalafior uciąć sobie. Widziałam, że ludzie też pisali w komentarzach, że lubią jeść brokuł surowy, ale no nie wiem, to dobra, zakładam, że jeśli kalafior jest dobry, to może brokuł też. No nie no.
Jak kalafior trochę jak kapusta pachnie. Surowy kalafior. To mnie bardziej fascynuje. Surowy jest lepszy od gotowanego. No, kontrowersyjna opinia. Surowy kalafior ma smak jak kapusta pekińska. Za to gotowany ma smak kalafiora. A ja teraz czuję bardziej kapustę pekińską i dopiero na koniec czuję ten rzeczywiście kalafior. Ale jest taki dobry. Takie, wiecie co, jak na to, jak bardzo lubię kalafior, to ja jestem zawiedziona. Ja jestem zawiedziona, nie ukrywam. Ale nie było złe, tylko mówię, bardziej, już nie czuję kalafiora, tylko daję na B. Drożdże babuni, czyli powód, dla którego został w ogóle TikTok. Ona coś mówiła, znaczy w komentarzach ludzie mówili, że też to lubią, smakuje gazowane? No nie wiem, <laughs> nie wiem. Nie mam pojęcia, naprawdę, tego się obawiam. No drożdże to jak drożdże, nie no co tutaj można więcej powiedzieć, prawda? No nie, no to tragedia, <laughs> szczerze, tragedia, no jakbyście, no wiecie, jak pachną drożdże. Forbidden tofu! Ona to normalnie jadła palcami. Ja. <laughs> Dobra. Taki kawałek biorę. W ustach od razu się rozpływa na taką maź, jakbyś trochę, nie wiem, dymu połknął. O nie, taki od razu się, wiesz, jesz i od razu ci się robi to w płyn. Nie, nie, szczerze, nienormalna jest, nienormalna i to z moich ust to wychodzi. Normalnie sobie, ja nie wiem, czy ona mnie skamuje, czy ja jej zaufałam. Je, obrzydliwe, nie jedzcie tego, to nie jest śmieszne, to jest bardzo niedobre. Nie, żygtier, żygtier, Ani ładnie nie pachnie, ogólnie już mnie brzuch boli. <laughs> Już mnie boli brzuch, ale ja jestem bardzo na placebo podatna, <laughs> więc bardzo, że to moja głowa. No nie polecam, jak coś nie polecam, nie. Oficjalnie drożdże obrzydliwe, nie. No i brzuch mnie już boli, <laughs> naprawdę nie wiem, czy mi w głowie to siedzi, czy o co chodzi. Jezu, niedobrze się o tych drożdżach. Połowa kanapki będzie z cukrem, połowa będzie z solą. Nie wiem ile dałam na oko. Ja lubię dużo. Resztę zrobię z solą. Cukier idealna <laughs> pożywka dla drożdży. Dobra, tu. Deser na koniec. <laughs> Robię sobie kanapkę. Masło z solą, kanapka.
Zarąbiste. Szczerze top. Ja tak jadłam kanapkę z cebulą, solą i pieprzem. To bardzo przypomina, po prostu nie ma cebuli i pieprzu, nie? No da, ale mega dobre. No dobra. Dla mnie to będzie A tier. Kanapka z solą, A tier. Dobra, i teraz dogryzamy się do słodkiego. Ale tanie, też tanie, ale pieczarki tańsze. Kanapka z cukrem teraz. Mhm. Zarąbiste. Mega dobre. Bo jeszcze ten cukier tak fajnie chrupie. Kanapka z cukrem to klasyk. No mi się kojarzyło, że ja zawsze jadłam naleśniki z cukrem i właśnie lubiłam to chrupanie tego cukru. Ale to mega dobre. No i to może być S tier, bo według mnie, wiesz, jak miałam ochotę na słodką kanapkę, to robiłam kanapkę z nutellą. A to jest lepsze od kanapki z nutellą. Daję na S tier. Ale kochani, co nas czeka a propos kanapek? Kanapka z masłem i nutellą. Zmora dzieciństwa. I tak, ja też tego nie rozumiem. Do tego stopnia zrobiłem, że robię sobie pół tylko kanapki. Ale są osoby, które preferują kanapkę z masłem i z nutellą niż samą nutellą. Jeśli wolisz kanapkę z masłem i nutellą zamiast samej nutelli, to napisz jestem głupi <laughs> albo głupia. No i <laughs> zobaczymy. Albo mam zerowy smak. <laughs> Jestem głupia S. No i przynajmniej szczera, tak? To <laughs> jestem głupi, jestem głupia S. <laughs> Dawać im wady, no. No ja naprawdę nie rozumiem, ale zobaczymy, bo ja próbuję zrozumieć was. Ja chcę was poznać, ja chcę, wiesz, zmniejszyć dystans między nami i pragnę tego, więc mam otwartą głowę, prawda? Może nie widać tego po moich słowach, ale mam otwartą głowę, ale mam zamkniętą nutellę. Gdzie jest moja nutella? Ja tu przyszłam z nutellą? Zacznę od smarowania normalnej części. <laughs> Jezu drogi, naprawdę. Nie, no serce się kraja, widzowie. Serce się kraja, <laughs> naprawdę. Po prostu wiecie, jaki to musi być smak albo zawód, że w podstawówce próbując kanapkę od koleżanki w szkole, do teraz pamiętam. I nie, może mnie zawodzi, może mnie smak zawodzi, może macie rację. No zobaczymy. No próbuję zrozumieć, ale nie rozumiem. No próbuję rozumieć, ale to mnie przekonuje. No nie! Lepsze niż drożdże, ale gorsze niż karafią. Już masz Nutellę, to ja mam dla ciebie jeszcze jedną ciekawą rzecz z TikToka. Jaką ciekawą rzecz z TikToka? Nutella z serem albo ser z dżemem, ale to naprawdę jesz?
<laughs> To też Karolina. <laughs> Kochani, no nauka z tego tak, jak macie dziecko, nie nazywajcie Karolina, to nie może być przypadek. Mam tylko taki, dzisiaj go kupiłam nawet. Mamy ser i mamy nutellę. Jeśli kolejna Karolina w internecie mnie oszukuje, to już nie wytrzymam, no. No zaufam kobiecie, no, zaufam, ale nie smaruję nawet całego tego sera, <laughs> bo mi szkoda, on jest naprawdę dobry. <laughs> No, już mam problemy z zaufaniem widzów. Widzicie, dlatego streamerzy są lepsi od tiktokerów i streamerów. Tam oszukują, fejkowe reakcje, a u nas są wszystko na żywo. <laughs> Ja. <laughs> Nie no, żartujecie sobie. <laughs> Nadal lepszy niż drożdże, muszę przyznać. <laughs> No, ale nie dokończę, nie dokończę. Pokonało mnie. Pokonało, nie. Lepsze od drożdży. Kolejną rzeczą, właśnie może z takich zdrowych rzeczy. <laughs> Wezmę cytrynę, ponieważ tak jak ludzie posypują ogórka cukrem czy solą, tak właśnie niektórzy posypują cytrynę cukrem. Cytryna z cukrem. I to mi się wydaje obiecujące. Obiecujące, kto wie. Pozwólcie, że <laughs> zetrę kalafior z noża i przejdziemy do krojenia cytryny. Posypuję teraz cytrynę cukrem. Mamy cytrynę z cukrem i zobaczymy. <laughs> Może warto cytryna z nutellą, warto spróbować. Raczej nie, raczej nie. Jako koneserka kwaśnych żelków nie mogę, że jest niedobre. Liczyłam coś lepszego, ale chyba jest w porządku. Po prostu jest kwaśny mega, ale jest orzeźwiający. Nie jest... Wiesz, możesz sobie dozować, czy chcesz słodsze, czy chcesz kwaśniejsze. Wiesz, że smakuje, no wiesz, miny będę robić, bo to nadal to jest cytryna, która jest kwaśna oczywiście. Okej, spróbuję. Ło. <laughs> Kwaśne. Kwaśne, ale dobre. Szczerze, to jest dobre. No ja lubię kwaśne. Ja lubię kwaśne rzeczy, ale to nie było aż takie wow, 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 jak sobie pomyślałam. Nadal mi bardziej chyba kalafior smakował. Nie zostałam fanką tej cytryny, mimo że lubię kwaśne. Chyba preferuję kalafiora. Dobra, dobra. Klasyk, tak zwany. Zupka. Chciałam zupkę chińską, Wifona, złoty kurczak, ale nie było. Ale zakładam, że makarony się tutaj dużo nie różnią. Dawno tego nie robiłam. Ostatnio to robiłam chyba w gimnazjum albo liceum. Tak, makaron, nie jemy makaronu z nutellą, okej? A.
No dobra, dobra. Dobra, po prostu dobra. Bo to jest spoko do zjedzenia, tylko mam wrażenie, mi się osobiście szybko przejada. Bierzemy teraz makaron, bierzemy to. Test. Lepsze! Lepsze z przyprawą. To pewnie jeszcze niezdrowsze. Jak chips, tak jak chipsy, no. Czy lepsze od kanapki z solą? Nie, dam pod kanapką z solą, bo jest serio dobre. Est to dobre? Nie, nie, nie. Według mnie to się szybko przeje. Od razu potem już masz dość. Że myślę, że całego raczej ja bym nie zjadła. Zróbmy sobie mleko na deser. Teraz rosół skóry. Kostka rosołowa. I ja się boję, <laughs> bo ja kocham rosół. Żeby nie było, kocham rosół, naprawdę. Boję się, że to jest coś typu właśnie, <laughs> że drożdże, że może ktoś mnie okłamał w internecie. <laughs> Czy myślicie, że ktoś się okłamał w internecie, tak naprawdę nikt nie je kostek rosołowych? Bo to nie jest pierwszy raz, jak mi się obijało uszy, że ludzie to rzeczywiście jedzą. No nic, nic. Od poniedziałku czeka na zdrowe odżywianie. Także kiedy, jak nie teraz? I czy ja mam to ugryźć? Czy ja to mam odłamać? Czy... Pachnie dobrze. To na hita? Nie ma szans. Nie, nie, nie. Polizać na początek? Nie. Tak sobie wyobrażam kocią karmę. Powinnam to wypluć chyba. Mogę to wypluć. Obrzydliwe, dobre. To nie było niedobre, także do wymiotów, tylko to jak bierzesz łyżeczkę soli. Może byś to połknął, ale wiesz, że nie powinieneś, nie? To tak było z tą kostką, że tak dużo soli w tym wszystkim było, że aż, wiesz, mi głowa zadziałała, że o, to chyba nie powinno być w moim żołądku. Nie, ale to nadal lepsze od drożdży, ale do detieru. Uznajmy, detieru się po prostu nie je. Za to, na koniec, przysmak mojego chłopaka. Również znalazłam to na TikToku w komentarzach i jest to mleko w proszku. Ja nie jadłam mleko w proszku. Ładnie pachnie, naprawdę ładnie pachnie. Nie mam, mogłabym pójść po łyżkę, ale nie. To będzie smakować? Zobaczymy. Bardziej słodkie niż mleko. Czuć, że to jest mleko, ale takie mleko z cukrem. Nie mój smak. Mimo że lubię mleko, to rozumiem, że ktoś może mu to smakować, ale szczerze, mi w ogóle nie podpadło. Mój Dawid lubi bardzo to mleko. Dla mnie, ja wolę zjeść chyba kanapkę z masłem i nutellą. W ogóle mi nie podeszło. Doszliśmy do końca tier listy. Boże drogi, stan brzucha lekko boli, przyznam, leciutko. Leciutko boli, czuję. Ale takie raczej, wiesz, to takie o, nie rób tego więcej, a nie, że o, kłopoty. Super pieczarki, mega dobre. Chleb z cukrem, przepyszny.
Owoce to takie, że mądrze żeby to zjeść jak coś, okej? Że zamiast właśnie jeść jakichś lodów czy słodyczy, to kupujcie sobie mrożone owoce, bo nie dość, że słodkie, to jeszcze chłodne i chyba dosyć tanie. Nie wiem, czy te mrożone jakieś mega drogie nie są, nie? Ale szczerze, jestem zawiedziona lekko kalafiorem. No chociaż... Nie, szczerze jest dobry, jest dobry. Nawet nie wiem, czy nie lepszy od zupki chińskiej. Tu bym dała wtedy. Ale na kapustą, no że to... Bo według mnie ja bym chyba wolała zjeść kalafior niż zupkę chińską. Chyba tak bym zrobiła. Aż to zależy też od przyprawy, nie? No, daję tak, daję tak.